Witajcie! Czasami bywa tak, że ostatecznie inwestujemy w coś, na co nie planowaliśmy przeznaczać środków. Nie zamierzałem kupować obiektu dzisiejszej recenzji, ale całkowitym przypadkiem znalazłem go odsprzedawanego przez prywatną osobę w całkiem korzystnej cenie, więc uznałem, czemu nie. Jest to trochę powtórka z rozrywki, ale też na tyle inna, że warto się na nią odrobinę pochylić. Przed wami wydany w dwa tysiące dwudziestym roku Transformers War for Cybertron Soundwave, znany też po prostu jako Netflix Soundwave. Jest to oczywiście ciężki remold Siege Soundwave'a, w którym przerobiono około siedemdziesiąt procent bazowej konstrukcji w celu umożliwienia transformacji w klasyczny tryb alternatywny magnetofonu. Idealne dla tych, którzy przegapili Masterpiece Soundwave'a albo nie zbierają po prostu skali Masterpiece, tylko Classics i pochodne. Na takiego kaseciaka czekała masa fanów. Po zapowiedzi figurki Siege sporo osób czuło się trochę rozczarowanych trybem latającej cegły z silnikami. Zaczęło się przerabianie oryginalnej figurki, kminienie trybów fanowskich i addonów, aż w końcu pojawiła się druga wersja, jednak niedostępna szeroko, bo będąca ekskluzywem dla Walmartu w U S A i Kanadzie. Ta, nie ma to jak zrobić ekskluzyw z bardziej preferowanej wersji jednej z najpopularniejszych postaci. Oj, Hasbro, Hasbro, ty wiesz co. Na szczęście figurkę dało się wyrwać także w innych miejscach. Procent przeróbek względem wersji Siege jest tak duży, że ktoś nieobeznany z tematem mógłby się poczuć zaskoczony, że te dwie zabawki mają ten sam bazowy szkielet. Nie tylko to rzuca się w oczy. Kaseciakowy sound jest pozbawiony charakterystycznego battle damage z oryginału. Dla wielu to na pewno plus, bo sporej liczbie osób ten efekt przeszkadzał. Ja się do jego krytykantów akurat nie zaliczam, dla mnie to było ok, a wręcz urozmaicało niektóre figurki. Niemniej w tym konkretnym wypadku bardziej elegancka i oszczędna stylistyka przeróbki odpowiada mi bardziej. Poza tym, po co battle damage na magnetofonie? No chyba nikt czymś takim nie rzuca jak granatem. Zasadniczo wygląda to jak mini Masterpiece, przynajmniej od przodu, bo z tyłu bryła nie jest już aż tak bardzo zwarta. Przestrzeń między złożonymi ramionami robota a bocznymi krawędziami wypełniają akcesoria, ale nic poza tym. Może niezbyt elegancko to wygląda, no ale hej, nawet gdyby ktoś z jakiegoś powodu chciał trzymać Soundwave'a na półce w trybie kaseciaka, no to raczej nie ustawi go tyłem. Wielu osobom przeszkadzała w oryginale szybka slotu na kasety stylizowana na potrzaskaną. W nowej wersji zdecydowano się na ekranik gładki i czysty, obramowany tradycyjną żółtą ramką. Jakkolwiek, jak wspominałem, ja przeciwnikiem Battle Damage nie jestem, to w tym wypadku czysta szybka bez niczego zdecydowanie przemawia do mnie bardziej. Zwyczajnie lepiej to wygląda. Kaseciak jest oczywiście utrzymany w tradycyjnej niebiesko-srebrnej kolorystyce. Większość konstrukcji jest solidna jak mała cegiełka, ale niestety jedna rzecz wywołuje moją irytację. Chodzi mi o ten panel na dole z przyciskami. Są one nieruchome, ale to nie stanowi problemu, o którym myślę. Chodzi o to, że ten panelik powinien łączyć się z całością na dwa małe zaczepy na końcach. Rzecz w tym, że no tak się nie dzieje. Części nie spasowują się dobrze i łączone elementy natychmiast się rozdzielają. Pomimo moich usilnych prób próbowania różnych rzeczy, na przykład obrotu ud podczas transformacji, nie udało mi się dociec, w czym może tkwić szkopuł. Być może jest to wada tylko tego konkretnego egzemplarza, no bo w sumie w żadnej innej recenzji nie widziałem, żeby ktoś o tym wspominał. Może to ja mam takie, w cudzysłowie, szczęście.
Podobna tendencję do rozpinania się mają ramiona z tyłu, aczkolwiek te po ściśnięciu jeszcze jako tako pozostają dłużej złączone. No, musi tu występować po prostu jakieś dziwne naprężenie elementów. Tak poza tym kaseciak trzyma się solidnie, ma na sobie sporo farby. Podoba mi się też to, że port na działko naramienne można spokojnie zinterpretować jako wejście na mini jacka. Mechanizm otwierania slotu działa bez zarzutu, charakterystyczne piąk, które robią drzwiczki, jest na swój sposób satysfakcjonujące. Soundwave pakowany jest razem z remoldami Siege Laserbeaka i Ravage'a. Oryginały były sprzedawane niezależnie od swego pana, więc fajnie, że chociaż w tym wypadku nie trzeba było polować na miniony. W wypadku kasetek również widać sporo różnic względem oryginałów. Farby jest jakby więcej, zwłaszcza na Laserbeaku, jej aplikacje również się różnią. Ptasiek i Kitku po lewej wyraźnie są stylizowani bardziej na ziemskie kasety magnetofonowe, no świadczy o tym chociażby napis Japan na Ravage'u. W tym zestawieniu jako kasety odrobinę bardziej podoba mi się nowsza parka, ale starsza jakoś dużo nie ustępuje. A propos zestawień, porównajmy sobie tę cegiełkę do innych figurek. Soundwave'ów trzech, Siege, W F C i Maluszek Kingdom. Ten ostatni to oczywiście ciekawostka, no ale trudno go tutaj nie wrzucić, co się tyczy Siege'owego. Cóż, no lubię tę figurkę, ale będę pierwszym, który niezmiennie powie, że jej tryb pojazdu jest do chrzanu i wygląda jak kompletny nic. Magnetofon może nie przystaje do dzisiejszych czasów, ale przynajmniej wygląda jak coś konkretnego. Dalej Sound między innymi ważnymi Decepticonami, Siege Megatronem i Earthrise Starscreamem oraz na koniec z fioletowymi panami lataczami Siege Shockwave i Kingdom Cyclonus. Jak można by się spodziewać po gościu transformującym się w prostopadłościan, konwersja w tryb robota nie jest specjalnie trudna. Jak i w innych tego typu figurkach Sounda odczepia się złożone po bokach nogi, felerny panel z przyciskami należy podnieść, zsunąć boczne elementy do środka i położyć znowu na płask. Odczepiamy z tyłu ramiona i przesuwamy do przodu. Obracamy talię o sto osiemdziesiąt stopni, trzeba jeszcze wydłubać stopy dobrze schowane w łydkach, tak jak w wersji Siege. Wyciągamy dłonie i na koniec powstaje dramatyczny head reveal, odsłonięcie czerepu jako finałowy krok transformacji. I oto Soundwave staje przed nami w gotowości do wykonywania rozkazów. Cóż to dużo mówić, figurka w trybie robota wygląda jeszcze bardziej jak mini masterpiece. Blokowata sylwetka z kieszenią na kaseciaki, ekran na klacie, faceplate, no wszystkie niezbędne cechy G jeden Soundwave'a. Takiej figurki większość fanów oczekiwała od początku, kiedy poszły zapowiedzi produktów z linii Siege. Ja jakkolwiek nie mam nic przeciwko reinterpretacjom, też muszę przyznać, że nowszy Sound wygląda o wiele schludniej od poprzednika. Może jest mniej zaskakujący, ale też bardziej elegancki. Mogłoby się wydawać, że główka przeszła tutaj najmniej zmian, ale także tutaj są one widoczne. Po pierwsze trochę mniej detali, mniej linii panelowych, na przykład zero na faceplate. Po drugie czerwony wizjer, to akurat bardzo mi przypasowało. Wiem, że istnieją zwolennicy żółtych patrzałek u Siege Soundwave'a, co stanowi nawiązanie do oryginalnej zabawki G jeden, jednak na moje poczucie estetyki krwisto-czerwony wizjer wpływa znacznie bardziej i preferuję taki właśnie wygląd. Główka zachowała w pełni swoją ruchomość w wersji Siege, a po prostu łebek na ball joincie działa idealnie. Dopiero zestawiając go ze starszym kolegą zorientowałem się, że nie przyczepiłem mu solniczki na bark. Trzeba to naprawić. To niby akcesorium, ale tak nierozerwalnie związane z sylwetką Soundwave'a, że trzeba je tutaj dać od razu. Klata pięknie się prezentuje, uwielbiam po prostu tę od razu przyciągającą uwagę lamówkę. Fajnie też, że ściana slotu ma swoje własne detale. Oczywiście tak jak w wersji Siege, Sound potrafi sięgnąć jednym wyciągniętym palusiem do przycisku na barku. Laserbeak, Ravage, Eject.
No po prostu ikoniczny gest. Ramiona mają identyczną ruchomość co w Siege, uniwersalne stawy w barkach, obrót w bicku, podwójne łokcie i dłonie na stawach zawiasowych. Poczyniono tu jednak usprawnienia techniczne. Barki blokują się na miejscach o wiele solidniej, zaczepy łączące je z torsem są o wiele mocniejsze niż w wersji Siege. Mam też wrażenie, że poprawiono tolerancję w obrocie w bicepsie. Mój Siege miał tendencję do wypinania się ramion podczas kręcenia nimi, więc to również na plus. Sound zachował te wysuwane cuśki pod przedramionami, nie wiem, dodatkowe działka, jakieś sensory robiące za mini płozy w trybie pojazdu, no taki trochę zbędny dodatek, no tutaj kompletnie nie pasuje. No i dalej są puste przedramiona, tego nie poprawiono, a przecież starczyłoby machnąć klapki maskujące dziury i po sprawie. Ale od czego ma się add-ony i wydruki trzy D? Oto klapeczki produkcji niezastąpionego Toraska z kanału Toras Workshop, autora także recenzowanych przeze mnie samoróbnych Slugfesta i Overkilla. Mam je od dawna na Siege'u, teraz przejdą na nowego Soundwave'a, co by go jeszcze bardziej usprawnić. Polecam, świetny kit, doskonała robota. W pasie zamocowano ruchome klapeczki, żeby nie blokować ruchu kiczołów, identycznie jak w starszej wersji. Sound robi spokojnie szpagacik, zrobi wychył do przodu, do tyłu także, jeśli odegniemy panel z tyłka. Ta jedna rzecz troszeczkę mi się tutaj gryzie, no to, że mamy dwa zestawy przycisków, jeden z przodu, a drugi z tyłu. No taka lekka fałszywa transformacja, nie wiem czy do końca potrzebna, no ale niech już sobie będzie. Nóżęta są bardzo eleganckie, detale i Battle Damage Siege zastąpiły tradycyjne G enowe prostokątne elementy przełamane żółtym akcentem. W stopach oczywiście także wychył na boki, w spadku po Siege. Warto też odnotować, że składane panele z oryginału zostały na łydkach W F C zastąpione przytłoczonymi na stałe przestrzennymi nadbudowkami. A co do łapki? Oczywiście kultowy gnat strzykawka z cienką lufą wysuwaną ze środka bateryjki, identyczny co w Siege z wyjątkiem braku czerwonych akcentów. Piu piu! Sound ma także swoją wersję akcesorium z poprzednika, gnat, który traktowany jako gnat sprawdza się tak sobie, za to po rozłożeniu stanie się przedłużką do wielu siege'owych i nie tylko broni. Jako broń sama w sobie mech, jako klocek Lego doskonała. Różni się od oryginału nieco ciemniejszym odcieniem plastiku. Co zaś się tyczy kompanów Soundwave'a, Ptasiek i Kitku transformują się identycznie jak ich odpowiedniki z Siege, czyli prosto i przyjemnie. Jeszcze bardziej widać tutaj bardziej ziemską stylówę, zwłaszcza w wypadku Laserbeaka. Nie powiem, lubię Siege'owego ptaśka, bo jest ciekawy. Przed nim nie wiem, czy były jakiekolwiek inne zabawki Laserbeaka nawiązujące do jego formy cybertrońskiej, jednak to W F C znowu podoba mi się bardziej. Łebek z oczkami i cieńszym dziobem wygląda dla mnie lepiej, a dokładniej pomalowane skrzydła tym bardziej to wrażenie potęgują. Za to w obu wersjach brakuje mi jakoś wyszczególnionych działek, choćby symbolicznych, przytroczonych do plecaczka. Ravage dla odmiany na pierwszy rzut oka zdaje się być prawie identyczny co starsza zabawka, też czarno-srebrny, bez innych kolorów, aplikacje farby są tu rozmieszczone po prostu trochę inaczej i mamy też zremoldowaną główkę ze srebrnymi oczkami i otwartym pyskiem. Źle to nie wygląda, jest w porządku, aczkolwiek czerwone patrzałki z oryginału chyba jednak są dla mnie fajniejsze. Trochę mi też brakuje w W F C pomalowanego kręgosłupa. No i wciąż nie jest to najlepszy mold sam w sobie, dość przeciętna interpretacja Ravage'a, z boku całkiem spoko, od przodu już straszą te cienkie łapki przytroczone do rozrośniętego ciała. Wygląda jak taki trochę ro- robo-pomeranian, zdecydowanie słabsza część tego zestawu kasetek. No Ravage niestety nie ma szczęścia do figurek i na palcach jednej ręki da się wymienić te naprawdę dobre. Zwierzaki oczywiście fajnie współgrają ze swoim panem, zwłaszcza Laserbeak, którego tak jak w wypadku Siege da się umieścić w wyżłobieniach na przedramieniu Sounda, żeby mógł sobie spocząć niczym sokół u sokolnika. Bardzo fajny widok, jedna z moich ulubionych opcji displayu tych figurek.
Pozowalność umożliwia wszystko, co można było wycisnąć z wersji Siege. Spokojnie zmontuje się Soundwave'em fajne pózki, przy czym myślę, że najlepiej będzie on jak zawsze wyglądał w swojej ikonicznej pozycji z wypuszczaniem kasetek z klaty. Dlatego bardzo dobrze, że tym razem Laserbeak i Ravage są pakowani od razu z nim, można dzięki temu od razu przejść do interakcji tej trójki i nie tylko trójki, no bo po drodze wyszły przecież kolejne kasetkowe miniony, z którymi Sound będzie wyglądał po prostu fantastycznie. Druga opcja porównań. Trzech dźwiękofalowców. W trybie robota W F C i Siege są dokładnie tego samego wzrostu. Nowsza figurka będzie się zatem idealnie skalować z Maxem i Starscreamem, a tutaj jeszcze między Szokiem i Cyclonusem. Jest to kolejna ważna dla mnie figurka, bo wszystko wskazuje na to, że dzięki niej zakończyłem poszukiwania Soundwave'a idealnego, który w pełni spełnia wszystkie pokładane w nim oczekiwania i dobrze pasuje do reszty mojej kolekcji. To, co Siege robił dobrze, W F C robi idealnie i jest zdecydowanie najlepszą opcją dla fanów skali Classics, których wersja Siege nie do końca usatysfakcjonowała. Problemem jest tutaj dostępność, dlatego warto przeszukiwać portale aukcyjne i sklepy, bo a nuż gdzieś trafi się na niego okazja. Gorąco polecam, dzięki za uwagę, zachęcam oczywiście do zostawienia komentarza, odwiedzenia Instagrama i Discorda i do następnego razu. Hej!